Przed nami czterysta sześćdziesiąty drugi odcinek serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Służące nie zostają zwolnione za stawianie żądań. Martin panikuje, bo Casilda wybiera się na sprośny film. Rosina organizuje spotkanie z Libertem, a Fabiana zostaje zwolniona z aresztu. Mauro namówi Ursulę do współpracy? Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w czterysta sześćdziesiątym drugim odcinku Akacjowej trzydzieści osiem, Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek czterysta sześćdziesiąty drugi w czwartek, dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, o godzina osiemnastej czterdzieści pięć w T V P jeden. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa trzydzieści osiem? Streszczenie odcinka czterysta sześćdziesiątego drugiego serialu Akacjowa trzydzieści osiem, służące nie zostają zwolnione za stawianie żądań, ale Felip grozi Huertas, że wkrótce pożegna się z pracą. Martin panikuje, bo Casilda wybiera się na sprośny film, w którym on gra z Enriquetą. Rosina organizuje spotkanie z Libertem, by wznowić z nim romans, ale on nie wydaje się zainteresowany. Ursula nie chce współpracować z Maurem. San Emiterio wypuszcza Fabianę z aresztu.